Siema, dziś opowiem wam historię pewnego chłopca, który bawił się w wywoływanie duchów w noc Halloween. Ten cykl strasznych historii stworzył Xallionn. Noc Halloween, godzina dwudziesta druga trzydzieści. Rodzice Alexa wychodzili na imprezę, która trwa całą noc. Alex zaprosił swoich kolegów do domu, aby razem spędzić tą wyjątkową noc. Gdy przyszli inni, Alex wyjął z szafy tablicę do wywoływania duchów i powiedział: dziś zabawimy się z duchami, ale inni byli przeciw temu pomysłowi, bo chcieli oglądać horrory w T V. Ale Alex namówił ich do wywołania ducha. Tak więc usiedli przy okrągłym stoliku w jego pokoju. Położyli świece wokół tablicy, aby widzieć, czy duch się z nimi porozumiewa. Zgasili światło. W pokoju panował mrok oprócz tablicy otoczonej świecami. Alex zaczął mówić: duchu, przybywaj do nas, jak nie przyjdziesz, jesteś ciota. Nagle zerwał się silny wiatr, a za oknem rozpętała się tak silna burza, że zwarcie spowodowało brak prądu w całym domu. Dzieci tak bardzo się bały, że nie zauważyli ciemnej postaci stojącej za oknem z tasakiem. Usłyszeli, że ktoś wywalił drzwi i wszedł do domu. Wszyscy schowali się do szafy. Ciemna postać weszła do ich pokoju, rozwalając wszystko po drodze. W końcu doszedł do szafy i otworzył ją. Podniósł tasak do góry i słychać było już tylko krzyki. Gdy rano rodzice weszli do domu i myśleli, że było włamanie, przerażeni pobiegli do pokoju swojego syna i zobaczyli tablicę do wywoływania duchów, a obok karteczkę, na której pisało: otwórz szafę, to moje dzieło tego, który zginął trzydziestego pierwszego października dwa tysiące czwartego roku. I jak podobało się? Przygotuję niedługo kolejne historie i proszę o subskrypcję.